No witajcie, tu wasz blogier. Dzisiejszy blog gier poświęcony będzie nowościom promowanym, ale też mniej znanym. Pokażę wam... Spokojnie. Pokażę wam w sumie 4 gry. Będzie trochę straszno, trochę smutno, czyli w sumie jak na polskim weselu.
Ale
A zaczynamy od gry Savage Lands, czyli od sandboxowego survival osadzonego w świecie fantasy. W tej grze, w przeciwieństwie do innych survivali, ubić będą u nas chciały nie tylko wilki, niedźwiedzie czy bobry. No dobra, bobry nie, ale będą nas chciały ubić mistyczne stwory. Powiem krótko, musicie w to zagrać. I czas na kolejne straszonko, czyli na grę Mist Survival. Jak zapewne skumaliście po tytule, to survivalowa gra widziana z perspektywy pierwszej osoby, w której musimy przetrwać apokalipsę zombie. Novum nie novum w tej grze jest to, że zombiaki wychodzą na żer tylko w nocy albo w trakcie tytułowej mgły. A kiedy ta się pojawia, nie warto zgrywać bohatera, bo jak mówi stare chińskie przysłowie, kiedy ludzi kupa i Herkules pupa. Ta gra na razie też tylko we wczesnym dostępie na peceta. A teraz szybciochem przeskakujemy do tych bardziej promowanych gier, co nie znaczy, że lepszych od poprzednich. Teraz dopiero będzie śmieszno! Będzie śmiesznie, bo pokażę wam The Sims 4 Star Wars Wyprawa na Batuu, czyli kolejny już dodatek do gry, którą udajesz, że kupujesz młodszej siostrze, ale tak naprawdę grasz w nią sam. Dzięki temu DLC będziecie się mogli przenieść do świata Star Wars, dostaniecie nowe stroje i będziecie mogli walczyć po jednej ze stron mocy. Ja nie będę grał, ale siostrze kupiłem. I na koniec będzie dla jednych śmiesznie, dla innych smutno, bo na rynku pojawiła się, powiedziałbym, mega gra PES 2021, gdyby to była pełnoprawna gra. Tymczasem chwalone przeze mnie Konami proponuje wam tym razem zamiast pełnoprawnej kontynuacji gry tylko sezonowe odświeżenie poprzedniej części cyklu i wszystko byłoby subcio, gdyby to było za free. I to by było na tyle, a już w następnym odcinku więcej gier, które znacie, jeszcze więcej, których na pewno nie znacie i oczywiście, co najważniejsze, ja! Trzymajcie się ramy, to się na pewno spotkamy.